Hej, z tej strony Kozimio. To jest pierwszy odcinek z nowej gry na moim kanale, jak zarówno nowa seria. A więc tak, przed sobą macie Sword and Sandals dwa, czyli miecze i sandały dwa. No i co? Sobie zrobiłem już parę ten gladiatorów, możecie zobaczyć. Dobra, coś takiego, mam tu tak... O takich trzech miałem, tego sobie wczoraj zacząłem. Ale sobie postanowię zrobić nowego gladiatora, więc tak. Zimio. Okej, niech będzie. No i co? Zrobimy mu takie włosy. Dobra, niech będzie. I teraz tak, sobie dam trochę w atak, co będzie większa szansa na trafienie, w siłę, że będzie więcej obrażeń, agility, że będzie szybciej się poruszać. No i co, vitality, większa żywotność, defense, większa obrona, charyzma to, że zniżki są w sklepach, albo też możemy ogłosić tauntem, stamina, że mamy więcej staminy i magika, że możemy spelle różne robić lub no spell. No, no i co? Okej, już sobie rozdałem i mamy prolog. No okej, z prolog, z prolog wynika to, że zostaliśmy w jakichś tam podziemiach, no i musimy przetrwać, być gladiatorem i walczyć na arenach. Więc tak, jak widzicie, tu mam taunt time czterdzieści cztery procent, czyli jakbym zainwestował charyzmę, to bym miał większą ilość procentów i na przykład bym mógł ogłusić lub przewalić przeciwnika. Tak sobie trochę podejdę. No i pierwsza walka. Bardzo łatwo. Okej, trochę w atak, trochę w siłę. Dobra, dzień pierwszy.
Sobie zapiszę postać od razu. Na razie nie będę sobie kupował broni, bo widziałem na ten, jakby to powiedzieć, widziałem w większości poradników to, żeby do, po pierwszym bossie dopiero kupić sobie broń jakąś. Tak to na razie armor. No i dobra. Pierwsze trzy dolne rzeczy są kupione. Dobra. I wchodzimy sobie na arenę. Najpierw są duele, czyli do pierwszej krwi, jak tu macie napisane, czyli jak no po prostu zbijemy armor przeciwnikowi, co ma pięć, to po prostu już no przegrywa. Później po dwóch chyba poziomach będzie tournament, na którym jak zginiemy, to przegrywamy. No i możemy się zalogować, znaczy zalogować. Możemy się znowu swoją postacią cieszyć po załadowaniu znowu gry. No i dobra. Ja pokażę wam charyzmę, jak to działa. Okej. Sobie zapiszę postać jeszcze. Dobra, tu mamy statystyki przeciwnika. No, mam więcej ataku. Nie, ataku mam tyle samo. Mam więcej H P. Dobra. I jak widzicie, zwiększyła się szansa, czyli pięćdziesiąt sześć procent. I jak widzicie, możemy ogłuszyć, przeci-, ogłuszyć, znaczy się przeciwnika. Później jak ta charyzma jest, nie wiem, pięćdziesiąt, czterdzieści, to jest takie są chore obrażenia, że po prostu tego się nie da wyobrazić, nie? Okej, sobie podejdziemy do niego. Jak widzicie, ma miecz. Sobie pójdę w te maczugi takie. Dobra. I teraz mam tutaj. Muszę podejść. Dobra. Tutaj mamy power, czyli najsilniejszy, czterdzieści jeden procent szans. Normal, no to normalny i quick, czyli szybki, ale ma najwięcej procent szans. No i dobra, udało się. Teraz sobie co? Zrobię w charyzmę, żeby przeskoczyć tego bossa, który tutaj będzie. Ale sobie zapiszę grę. Dobra, sobie zenchantuję jeszcze. Za dużo Minecrafta, sorry. Sobie, no zenchantuję, nie? Broń. Na razie jest na zero wszystko, bo to jest taki malutki jakby sztyelecik. No i okej. Widzicie, mam sześćdziesiąt pięć procent szansy na taunta. No i co? No widzicie, to takie działa, nie? Jeszcze barwnik wszedł. Okej, sobie już zrobię go z miecza. Czy z miecza, kurczę. Z tej broni.
No i widzicie, jeszcze z taunta coś dostał. Dobra, John the Butcher to jest pierwszym bossem. Ten ma dwanaście armora, sześćdziesiąt zdrowia, więc powinno być łatwo. Oż ty. I Burning, dobrze. Jak Burning wejdzie, to przeciwnik po prostu traci turę. To jest dla nas też dobre, bo możemy wykorzystać to dla nas. No i dobra, dobra. Dobra, nie tańcz tam, nie tańcz. Dobra, już go dobiję z tego. Dobra. Mam już John the Butcher. Dobra. Ma prawie wszystko więcej, ale nie ma taunta więcej. Znaczy charyzmy. Sobie po prostu wezmę z taunta, pokonam, bo nie chcę się z nim walczyć. Albo w sumie. A pójdę. Najwyżej zginę. Okej, przyczołgam się może do niego jakoś. Ha, prank, to był prank, tak. Może co ja gadam. Dobra. A. Kurde. Ma sześćdziesiąt pięć procent szansy. A kurde, ciągle bloki są. Niewiarygodnaż. Dobra, jeszcze raz wejdzie tam i z nim walczę. Dobra. Chodź tutaj. Mogłem sobie, sobie armora kupić. No ale widzicie, nie pomyślałem. No chodź tutaj. Mam się klepać. Ożeż ty. To się może wycofam, bo jeszcze mnie zabije. Możesz ty. Dobrze. Idź stąd. Idź. Powiedziałem, nie czołgaj się. Dobrze, idź spać. No i czemu znowu blok? Halo. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. No to jest niesprawiedliwe, halo. Gro. No dobrze, przewróciło go.
Zabij się w końcu. Zabij się. Traf go chociaż. To jest matematycznie niemożliwe aż. To w końcu trafił. Jeszcze barnik wszedł. Jeszcze raz trafił. Dobrze. Jeszcze dwa razy. Daj. Ogłuszysz go. Ogłuszysz go. Dobrze, jeszcze raz. I koniec. No i dobrze, wygraliśmy z bossem John the Butcher. I kolejny level. Dobra, co tu sobie dać? No to co? Agility trochę sobie dam, siłę i atak. Dobra, sobie jeszcze trochę armora wezmę. Dobra, okej. Zapiszę sobie postać. No ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli się spodobało, łapka w górę. No, to się z wami żegnam. Cześć!